Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych i chciałabym przede wszystkim bardzo, bardzo podziękować, że dzisiaj znowu, jak i już cały rok, jesteście z nami. My zbieramy się dzisiaj tutaj w tym miejscu przede wszystkim dlatego, że równo rok temu po raz pierwszy wyszedł Euromajdan w Warszawie. dwudziestego pierwszego listopada rozpoczęła się rewolucja godności na Majdanie w Kijowie, a dwudziestego trzeciego wychodziliśmy na ulicy, wyszliśmy pod ambasadę Ukrainy tutaj w Warszawie, żeby wesprzeć Ukraińców i to, co się działo w Ukrainie. Dziękuję. Ten Marsz Solidarności z Ukrainą robimy tym razem dla Was. Specjalnie po to, żeby podziękować za Wasze wsparcie. Bo za ten rok, który się wydarzył i który bez wątpienia był jednym z najstraszniejszych.
W tym kontekście chciałbym przypomnieć, że jak i dwadzieścia trzy lata temu Polska, kiedy wyznała pierwszą Ukrainą jako niepodległe państwo, tak i dziesięć lat w dwa tysiące czwartym roku podczas rewolucji pomarańczowej i podczas rewolucji godności widzieliśmy polskie flagi i wierzyli i znali, że Polska jest razem z nami.
I była Polska widoczna na Majdanie, były polskie flagi widoczne na Majdanie i wszyscy mieliśmy łzy w oczach, kiedy, kiedy wspólnie z y, tysiącami uczestników tych uroczystości śpiewaliśmy najpierw hymn Ukrainy, a potem hymn Polski.
Drogi przyjacielu, już od roku trwa na Ukrainie ciężka walka. Najpierw był, był Euromajdan i całodobowy protest na mrozie dziesiątek tysięcy ludzi w ciągu długich zimowych miesięcy. Polacy byli razem z nami w namiotach, spali razem z nami na podłodze w domu związków zawodowych, częstowali nas gorącym bigosem. Najtrudniejszego roku współczesnej historii ty, bracie Polaku, zawsze jesteś obok. Twoje wsparcie słowem i działaniem jest bezcenne. Każdy twój dobry gest w kierunku Ukrainy jest dla nas istotny. Jesteśmy tu nie tylko po to, żeby podziękować. Z całą odpowiedzialnością chcemy stwierdzić, w całej Europie i na całym świecie nie ma dla Ukraińców narodu bliższego niż Polacy. Nie jest to prostym frazesem, to jest fakt udowodniony pisaną dzisiaj historią. Dziękujemy Polakom, dziękujemy bracie. Razem nie tylko przetrwamy, razem zwyciężymy.
E, tak, to właśnie rok temu grupa młodych ludzi e, odważnie stanęła tam na kijowskim Majdanie, by przeciwstawić się tyranii, Ale też by zawalczyć o europejskość Ukrainy. Przeciwko sobie mieli milicję, wojsko i cały aparat dyktatora, a jednak odważyli się. Wielu z nich niestety, tych wspaniałych, młodych, dzielnych ludzi, zapłaciło najwyższą cenę, cenę życia. I niestety wielu młodych ludzi tę cenę życia cały czas płaci tam na Ukrainie, walcząc o to, żeby Ukraina była jednym państwem, ale walcząc również za nas, bo e, walczą z dyktatorem, który również zagraża nam.
Wspólna sprawa. Kijów, Warszawa, wspólna sprawa.
Teraz możemy się ustawiać w kolumnę za tamtym plakatem i wyruszamy pod ambasadę Ukrainy. Polsce za wsparcie dziękujemy! Polsce za wsparcie dziękujemy! Polsce za wsparcie dziękujemy! Polakom za wsparcie! Polakom za wsparcie dziękujemy! Polakom za wsparcie dziękujemy! Polakom za wsparcie dziękujemy!
Historia pomiędzy naszymi narodami powstaje na nowo. Jesteśmy świadkami narodzin nowego rozdziału pomiędzy naszymi narodami. Mamy wspólnego wroga i o tym należy pamiętać. Również namawiam wszystkich Rosjan, żeby wstali z kolan i przyłączyli się do tej walki. Żeby nie byli kacapami, tylko zaczęli być Rosjanami.
Jeżeli chodzi o sprawę militarną.
Sława Ukrainie! Tutaj już dzisiaj bardzo dużo słów zostało powiedzianych i tak naprawdę ja myślę, że wszyscy mamy bardzo dużo emocji, bardzo dużo wspomnień i z Warszawy, i z Kijowa, bo też wielu z nas tam jeździło i staliśmy rok temu w podobnych warunkach klimatycznych, pogodowych. Co mogę powiedzieć? Majdan, Majdan zmienił wszystko. Majdan dokonał rzeczy, które wydawały się nieprawdopodobne, wydawały się nierealne. I dzisiaj faktem jest to, że nie ma już Janukowycza, nie ma już Partii Regionów, umowa stowarzyszeniowa jest podpisana, natomiast bardzo wiele zadań, które, które Majdan przed sobą stawiał, bardzo wiele rzeczy, do których dążyło, dąży ukraińskie społeczeństwo, nadal pozostaje do realizacji.
Слава Україні! Жыве Беларусь! Niech żyje Polska!
Шаноўнае таварыства, шаноўнае спадарства, якраз год таму назад я першы раз тут выступаў перад гэтай амбасадай. Абсалютна мае рацыю пані Наталка Панченко. Год оказался страшны. Мы ніколі не думалі, што будзе так.
Я хотіла сказати, що рік тому, точно рік тому назад, ми знали, що щось важливе відбувається в Україні, але ніхто ще не уявляв, що це поміняє весь світ, не тільки Європу. Це особливо поміняло також нас, Поляків. Через рік тому ми навіть не уявляли, я навіть не думала, що зараз знову тут буду наступного листопада в наступному році. Річниця Майдана – це дуже-дуже важливо. Нам потреба пам'ятати про це, що сталося. Потреба святкувати свободу, а також потреба пам'ятати, щоб віддати честь погиблим і щоб ніколи не забути тих, хто винуват цьому всьому, що сталося.
Szanowni Państwo, chciałem podziękować Wam za to, że mam nowych braci i nowe siostry. Tymi braćmi, tymi siostrami są Ukraińcy. Dzięki Wam poznałem, co to znaczy wolność. Zobaczyłem Majdan, zobaczyłem też niestety wojnę na wschodzie, na Donbasie. Byłem tam dwa razy, teraz w grudniu jadę trzeci raz. I teraz będziemy mieli minutę ciszy dla wszystkich tych, którzy zginęli na Majdanie, ale też pamiętajmy o tych, którzy oddali życie w strefie A T O i niestety o tych, którzy to życie będą musieli oddać, bo wojna trwa i będzie trwała tak długo, jak długo Putin będzie atakował Europę, Ukrainę. Trzymajcie kciuki za swoich chłopaków, my Polacy będziemy wam pomagać. Mam nadzieję, że inne narody też będą wam pomagać. Razem nas bahato, nas nie podolaty.
Zapraszam wszystkich do minuty ciszy.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А зараз запрошуємо всіх бажаючих поставити свічки пам'яті під символічною дошкою Героїв Небесної Сотні. Сьогодні їх уже не сотня, сьогодні їх уже тисячі. Слава Україні! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!